Dzień dobry, Barbara Szeligowska, witam w programie Gość Dnia Telewizji Wałbrzych. Dzisiaj naszym gościem jest pani doktor Ewa Kwaśny. Dzień dobry, witam panią serdecznie.
Dzień dobry.
Pani doktor jest szefową organizacji Profemina, czyli rozumiem coś dla kobiet. Proszę powiedzieć, czym się zajmuje organizacja, na czym skupiacie waszą działalność?
Organizacja od 98 roku, oficjalnie od 99 od rejestracji, zajmuje się profilaktyką raka piersi. <clears throat> Troszeczkę rozszerzamy tą działalność na edukację związaną w ogóle z chorobami nowotworowymi kobiet.
To się robi coraz większy problem, prawda?
Robi się coraz większy problem. Być może trochę to wynika z postępów medycyny i z tego, że więcej się zmian diagnozuje. Bo ze statystyk wychodzi, że coraz więcej osób choruje, ale być może to nie do końca jest tak źle, tylko po prostu coraz więcej tego diagnozujemy.
Diagnostyka lepsza. Są wykryte choroby po prostu.
Natomiast tak, nam zależy najbardziej na tym, żeby je wykrywać tak szybko, żeby wszyscy mieli wiedzę na ten temat, wykrywać tak szybko, żeby one były w stadium uleczalnym.
Pani doktor, od 98 roku działa Stowarzyszenie Profemina. Czy dostrzega Pani wpływ Waszej działalności na to, jak kobiety zgłaszają się na badania profilaktyczne? Bo profilaktyka, no to jest tutaj podstawa, to jest ratunek.
Tak. Wydaje mi się, że rośnie świadomość kobiet. W jakim stopniu tutaj lokalnie za naszą sprawą, tego nie jestem w stanie ocenić. Natomiast no, zaczynaliśmy od zera jakby i zajmowaliśmy się tylko i wyłącznie działaniami edukacyjnymi. Natomiast od kilku lat mamy również aparat do wykonywania badań USG piersi i to także robimy. No i staramy się jakoś uatrakcyjniać tą naszą działalność, tak żeby panie chciały nas słuchać. Mamy w tej chwili już ponad 13 tysięcy pań w naszej bazie danych komputerowej i okazuje się, że te panie, które już raz do nas w jakiś tam sposób trafiły, wiedzą, co to jest profilaktyka i dalej z tego korzystają.
I co ważne, nie są to panie chore, prawda? To nie o to chodzi, to nie są panie, które się leczą, tylko to są kobiety, które się po prostu badają.
No nie są to panie chore, oczywiście. Tak.
Jednym z chyba takich form waszej działalności jest kalendarz, który tutaj mamy i pokażemy Państwu.
Tak, to był pomysł.
To jest kalendarz Profeminy, rozumiem, tak?
Tak, to jest kalendarz informator, tak się przewrotnie nazywa. To jest jeden z pomysłów na to, żeby zwiększyć pulę osób, do których możemy trafiać. No bo wiadomo, że mamy jakieś ograniczone możliwości kontaktów. Pojedynczo trudno powiedzieć, żeby się ktoś tam do nas zgłaszał, bo Temat profilaktyki raka piersi jest owszem nagłaśniany, ale w październiku to jest taki umowny miesiąc walki z rakiem piersi. Poza tym praktycznie nie istnieje w mediach czy gdziekolwiek indziej. My się dobijamy na różne sposoby, no i w formie tego kalendarza to już jest drugi. Próbujemy dotrzeć do różnych zakładów pracy głównie, które skupiają pracownice, głównie kobiety, tak, ale też firm, które wykonują usługi dla kobiet, mniejsze, niekoniecznie to nie muszą być duże firmy, na przykład zakłady kosmetyczne, fryzjerskie.
Gdzie pracują kobiety?
Namawiamy ich na taki sponsoring w cudzysłowie do badań, dla badań i dla edukacji. I te osoby, które jakby są objęte tym sponsoringiem w ramach tego kalendarza, oczywiście firma jest reklamowana jakby na okładce, jest ich logo, natomiast do tych osób, które wskaże ten sponsor, czy partner nasz, bo na różne sposoby współpracujemy, wyznacza grupę, jakby określa grupę kobiet, do których trafiamy i przede wszystkim trafiamy tam z edukacją. To jest nasza podstawa, bo uważamy, że jeżeli się panie dowiedzą, o co chodzi, to jednak będą inaczej reagować i mamy takie rzeczywiście odgłosy.
Ale powiedzmy od razu, że te badania nie są płatne.
To znaczy
Udział w tych, to znaczy kobiety, które się zgłoszą, czy to się wiąże dla nich z jakimiś kosztami?
te sponsorowane jakby w ramach kalendarza, jeśli chodzi o USG nasze u nas wykonywane, to jest po kosztach, to jest połowa ceny rynkowej 40 zł. Natomiast jeżeli są objęte jakimś sponsoringiem, to jak najbardziej są to osoby, które nie płacą.
To wtedy... Jakie to są badania te profilaktyczne? Jak to wygląda? Co jest badane wtedy?
Na profilaktykę składają się różne takie etapy i to, co możemy same zrobić dla siebie i to też nagłaśniamy, to jest technika samobadania piersi. Wykonywanie badania przez 10 minut raz w miesiącu.
Gdzie się można o tym dowiedzieć? Jak to robić?
Uczymy, mamy takie fantomy silikonowe, które mają zmiany, takie bardzo chore te fantomy są. I w tych naszych warsztatach najpierw informujemy teoretycznie z udziałem lekarzy o profilaktyce raka piersi, raka szyjki macicy, mówimy, kiedy powstaje, z jakiego powodu i potem właśnie w ramach profilaktyki tłumaczymy, jakie są badania, jakie można wykonać, w jaki sposób, którędy tam trafić i również uczymy tej techniki samobadania jako takiej prostej, bezpłatnej i dostępnej metody, która przy założeniu, że się rzeczywiście ktoś do tego przyłoży, to może ujawnić zmianę taką, którą możemy usunąć, nawet jeżeli jest nowotworowa, w ramach badania diagnostycznego. Bo jest coś takiego jak biopsja mamotomiczna, w której się mieszczą, to jest biopsja połączona z pobraniem materiału do badania histopatologicznego pod kontrolą albo mamografu, albo USG. Jeżeli to jest zmiana do 1 cm albo ciut mniejsza średnicy, to ona się w całości mieści w tym materiale oddawanym na badanie histopatologiczne. Jeżeli się okaże, że to była zmiana nowotworowa, to praktycznie sama diagnostyka już wyklucza dalszą konieczność leczenia.
I to już jest jakby... Pani doktor, a Co jest takim pierwszym sygnałem ostrzegawczym? Kiedy należy uznać, że no nie ma na co czekać, trzeba sprawdzić? Jakie są sygnały ostrzegawcze, jeśli chodzi o kobiety?
Nie ma takich sygnałów ostrzegawczych, niestety. Nie ma.
No tym gorzej.
Owszem, znalezienie zmiany, bo według statystyk amerykańskich oni to badali, 72% aż kobiet znajduje sobie zmiany te złe, ja już mówię, samodzielnie. I to niekoniecznie właśnie na drodze tej techniki samobadania, tylko przypadkiem. I jest bardzo duża różnica, jeżeli przypadkiem gdzieś tam się raz zbadamy, czy zbada nas lekarz przypadkowo, no to możemy znaleźć taką zmianę no ponad 2,5, 3, 4 cm. A to <clears throat> oczywiście, że nie, tylko że też trzeba panią uświadomić, bo naszym największym wrogiem w tej walce i w tym tłumaczeniu wszystkiego jest lęk tych pań, które jeszcze nigdy nie spróbowały profilaktyki.
Ale jak się znajdzie taką zmianę, to już nie można czekać. Natychmiast
Lęk wynika z braku wiedzy przede wszystkim.
to jest chyba ta najtrudniejsza bariera do przekroczenia.
Tak, tak. I jeżeli uda nam się z tym lękiem wygrać, to wtedy coś jesteśmy w stanie osiągnąć. Jeżeli się przestaną bać, zaczną się badać i trzeba im uświadamiać również fakt, że nie każdy guzek, nawet duży, jest zmianą nowotworową. Absolutnie nie.
A nawet jeśli jest, to też podlega leczeniu.
Oczywiście, że tak. Im mniejszy, tym lepiej i im szybciej, tym lepiej, bo też są takie sytuacje, że panie wiedzą, że coś jest nie tak, czują podświadomie nawet i czekają.
Ale czekają tak na zmiłowanie.
Wymyślają sobie, że tak, że teraz mają inne plany, a to dziecko, a to inne koszty, bo uważają, że to się wiąże z jakąś ceną, albo przejdzie sama, a może to nie to, zniknie.
A może przejdzie samo?
I to są też takie stereotypy, z którymi walczymy, bo panie na przykład myślą niektóre, że jeżeli nikt w rodzinie nie chorował, to ich to też nie dotyczy, że jeżeli wcześniej zachorowały na jakąś inną postać nowotworu, to to jest jakby ochronna taka choroba, która wyklucza automatycznie inne schorzenia nowotworowe. To nie jest prawda niestety. Nie jest tak, że się jest za młodym, nie jest tak, że się jest za starym. Myśmy uruchomili, jeśli mogę powiedzieć, na przyszły kalendarz taki program, z którymi zasugerowała jakby ta cała sytuacja, która z Angeliną Jolie wynikła w ubiegłym roku, że jeżeli ktoś już pomijając sam fakt jej choroby, jej obciążeń i tego, w jaki sposób podjęła decyzję o leczeniu, o jakim leczeniu, zauważyłam, że jeżeli, co my też obserwujemy, że jeżeli w najbliższym otoczeniu, czy koleżanka z biurka obok, czy ktoś w rodzinie najbliższej, czy sąsiadka zachoruje, to nagle osoba znana bezpośrednio, niekoniecznie znana gdzieś tam w świecie, ale po prostu stanowi przykład na to, żeby się jakoś tam zaangażować we własnym zakresie.
Bardzo głośna sprawa, tak? Mobilizuje do dbałości o zdrowie.
I mobilizuje wtedy pewne grupy kobiet do leczenia. Ja pamiętam, jak żeśmy na samym początku tylko edukowali, to była taka sytuacja, że nas nigdzie nie chcieli, <laughs> bo to jest temat taki, znaczy w takich większych zbiorowiskach kobiecych.
Nie zdawano sobie sprawy.
I nagle się do nas zgłosił ktoś z biblioteki pod Atlantami, no to było kilkanaście lat temu już, I ta edukacja tam objęła również wszystkie panie bibliotekarki szkolne, bo to jakby podlegały pod to merytorycznie, dlatego że jedna z pań pracujących w bibliotece zachorowała. I nagle się okazało, że temat jest potrzebny.
Reszta się przestraszyła. Tak.
I tak to niestety funkcjonuje, więc my to chcemy wyprzedzić, zanim się rzeczywiście już tak stanie, że taki przykład namacalny będzie w najbliższym otoczeniu, chcemy to wyprzedzić. I ogłosiliśmy taki konkurs Amazonki Moja Historia. Zostały wypuszczone ankiety dla pań, które już wygrały walkę z rakiem piersi. No i z nich 12 wybraliśmy na razie. Czekamy jeszcze na następne, ale to już do takich celów uprzyjemniających im życie w następnym roku kalendarzowym. Natomiast te 12 już jest wybrane i one od nas będą miały w prezencie analizę kolorystyczną, makijaż, sukienkę nową, takie wszystkie takie babskie przyjemności do sesji zdjęciowej.
Taką sesję zdjęciową.
Sesja zdjęciowa plus historia w skrócie, ta choroby, historia choroby, będzie opublikowana w następnym kalendarzu.
Czyli już
I są to osoby znane w środowisku.
następne propagowanie właściwej reakcji na jakieś zmiany chorobowe. Pani doktor, co powinna zrobić pani, która jeszcze nie miała z państwem kontaktu, która nas słucha w tej chwili i pomyślała sobie, że może rzeczywiście, może tutaj, może pani doktor ma rację, może trzeba się zbadać.
Może jednak.
Proszę powiedzieć krok po kroku, co powinna taka osoba zrobić, żeby dotrzeć do tego badania, mieć wynik, uspokoić się, że wszystko jest w porządku, a jeśli nie, podjąć leczenie.
Oczywiście. Tu trzeba przede wszystkim zaznaczyć, że profilaktyka niestety nie jest jakby zapewniona przez Narodowy Fundusz Zdrowia.
Co mnie dziwi nieustająco.
Profilaktyka nie jest bezpłatna, a to jest dziwne, bo koszty samego leczenia są horrendalne w porównaniu z kosztem badania diagnostycznego.
W porównaniu z jednym badaniem profilaktycznym.
Oczywiście. To jest tak na przykład, że no, nawet mówiąc o mamografii czy o rezonansie magnetycznym piersi, który już jest bardzo drogi, bo tam w granicach nawet do 500 zł może kosztować, to leczenie jednej osoby z zaawansowanym procesem nowotworowym to jest 800 tysięcy. Więc rzeczywiście te koszty tak, są nieporównywalne.
Bez porównania.
Niemniej jednak no, jedyny krok, który jest taki zrobiony, darmowy, to jest Narodowy Program Zwalczania Raka, który obejmuje 3 rodzaje badań diagnostycznych, profilaktycznych nieodpłatnych dla społeczeństwa i jest to między innymi mammografia, ale raz na 2 lata od 50 do 69 roku życia, więc żadne panie młodsze i żadne panie starsze nie mogą z tego korzystać, ale też te, które są uprawnione i nawet dostają bezpośrednio zaproszenia do domu, wykorzystują to w niecałych 50%. I tutaj jest znowu kwestia świadomości, oczywiście, że tak.
Trochę szkoda, trochę szkoda.
Drugi taki dotyczy chorób nowotworowych jelita grubego, to jest kolonoskopia. I trzeci to jest raz na 3 lata od 35 do 65 roku życia cytologia nieodpłatna dla pań w kierunku raka szyjki macicy. No i to są jedyne właśnie takie refundowane badania. Natomiast reszta to jest pole do popisu dla organizacji pozarządowych, różnych innych gremiów, które w jakiś tam sposób zechcą wydatkować pieniądze.
A jeśli ktoś zechce nawiązać kontakt ze Stowarzyszeniem Profemina, gdzie Państwa szukać, w jakich godzinach, żeby zasięgnąć informacji, dowiedzieć się?
Mieścimy się codziennie ktoś z wolontariuszy jest w okolicach godziny 11 zawsze, czasem wcześniej, czasem później, ale tak od 11 do 14 codziennie. Mieścimy się na terenie Szpitala Specjalistycznego imienia Sokołowskiego przy starym głównym wejściu na prawo, naprzeciw tych kiosków spożywczych i gazetowym, który tam jest. We wtorki raz w tygodniu wykonujemy te badania USG piersi. Tutaj też trzeba zaznaczyć, że właściwie badanie USG jest dla wszystkich pań, natomiast mammografia wtedy, kiedy ta pierś się już nadaje do badań radiologicznych, kiedy ona jest już troszeczkę, tak, że tak powiem, mniej aktywna hormonalnie, nie jest taką gruczołową, twardą piersią, bo to wychodzi białe na zdjęciu i niewiele tam znajdziemy.
Czyli nie w okresie karmienia.
To nawet o laktację nie chodzi, tylko chodzi o to, że przewaga u młodych osób szczególnie, przewaga tej tkanki gruczołowej, do której ten narząd jest predysponowany, przygotowany, powoduje, że niewiele widać na zdjęciu radiologicznym i ono jest po prostu niepotrzebne.
Przygotowany. Badanie jest...
Natomiast profilaktycznie warto sobie tak między 40 do 45 roku życia najpóźniej zrobić wyjściową mammografię, jedną, następną na przykład dopiero za 5 lat, oczywiście profilaktycznie, jeżeli się nic nie dzieje, żeby mieć taką matrycę wtedy, kiedy się nic nie działo, kiedy kobieta była zdrowa, do porównywania ewentualnie z następnymi zdjęciami.
Pani doktor, podkreślmy raz jeszcze, rak to nie jest wyrok, badajmy się, bo po prostu spory procent osób, które wykryły wcześniej u siebie chorobę, podlega leczeniu, zdrowieją takie osoby.
Oczywiście, że nie. Oczywiście, oczywiście. Coraz mniej pań niestety jest w takim stadium, że nie można ich na przykład operować od razu, trzeba podawać chemię. Też trzeba paniom uświadomić, bo tutaj jest bardzo duży ten taki czynnik estetyczny, czy poczucie braku kobiecości w przypadku amputacji piersi. To jest też już
Ale to też jest opanowane w jakimś stopniu, prawda?
ostateczność i zgadza się, robią się operacje odtwórcze, można jednoczasowo zrobić protezę, ale im mniejsza ta zmiana, tym teraz techniki operacyjne są takie, że wcale nie ma amputacji.
Można odtwórcze właśnie.
Usuwa się tylko chorą część.
Usuwa się tak, część 1/4 piersi, uzupełnia ten ubytek. I też panie sobie, bo ja to widzę na tych naszych warsztatach, które przeprowadzamy w zakładach pracy na przykład, że panie w ogóle nie mają tej świadomości, że to już nie jest tak, że to były lata 80., kiedy każde rozpoznanie wiązało się z amputacją. Już tak nie jest.
Medycyna zrobiła duży, duży postęp.
Oczywiście, że tak.
Pani doktor, bardzo dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że poskutkowała chociaż w małym stopniu. Każda osoba, która się zgłosi i zbada, to już jest cenny nabytek i sukces. A naszym gościem była pani doktor Ewa Kwaśny ze Stowarzyszenia Profemina.
Dziękuję bardzo.
Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie www.tvwalbrzych.pl. Więcej informacji znajdziesz też na portalu walbrzych24.com.